Wzajemnie.
Zosia lubi niespodzianki. W aplikacji Rossmann.pl
Zdmuchnę pianę i coś dostanę?
Zdmuchnij pianę, a coś dostaniesz. Otwórz apkę, patrz codziennie. Zdmuchnij bańki w złotówki zmienię.
Teraz w aplikacji Rossmann.pl miliony złotówek do złapania. Codziennie zdmuchuj pianę i odkrywaj nagrody.
Skąd ta piana, kochanie?
Bawię się w Rossmannie.
Rok temu Polska potrzebowała pomocy. Byliśmy na miejscu. Dziś inni nas potrzebują. W Gazie, w Sudanie Południowym, Ukrainie, Somalii. Bo dobro wraca i nie zna ani granic, ani dat. Razem możemy więcej. Razem zawsze sobie poradzimy. Z Tobą jesteśmy gotowi, by pomagać. Wyślij SMS o treści gotowi pod numer 4488 i dołącz do tych, którzy zawsze są gotowi.
Gdy masz cukrzycę, postęp to iść tam, gdzie chcesz. W swoim tempie. Sensor Freestyle Libre 2 przez cały czas mierzy Twój cukier i od razu widzisz, jak Twoje codzienne decyzje wpływają na jego poziom. To jest postęp. Zmień glukometr na Freestyle Libre 2. Produkt refundowany dla wybranych grup pacjentów. Zapytaj lekarza i sprawdź szkolenia na libre.pl. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Buongiorno, Brad. Włącz swój ekspres DeLonghi. Przygotuj kawę za tylko jednym dotknięciem. Brawo! A teraz zrelaksuj się, usiądź i ciesz się widokiem. Poczuj ten zapach. <laughs> Nie, Brad, aromat kawy.
Right.
Weź duży łyk i odpręż się. DeLonghi to nie tylko idealna kawa, to perfetto.
W jubileuszowej 10. loterii Almette wygraj Ekodom oraz codziennie 5 razy po 1000 złotych. Kup opakowanie promocyjne, zarejestruj kod i wygraj na własność jubileuszowy Ekodom w Tatrach.
Też tak masz? Nadmiernie wypadające i cienkie włosy?
Mamy na to rozwiązanie. Biotebal Max. Biotebal Max to lek zawierający jedyną aktywnie działającą biotynę, czyli debiotynę, która tworzy keratynę, podstawowy budulec włosów. A efekt zobaczysz już po 4 tygodniach. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Biotebal Max. Silniejsze włosy w 4 tygodnie.
Ja nie mogę jechać.
Znowu zapalenie pęcherza?
Mhm.
Weź Kanefron.
Lek Kanefron zmniejsza ból i pieczenie, ułatwia oddawanie moczu oraz redukuje liczbę nawrotów infekcji.
Od teraz zawsze będę mieć Kanefron pod ręką.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Tradycyjny produkt leczniczy roślinny z określonymi wskazaniami wynikającymi wyłącznie z długotrwałego stosowania.
Pyralgina. Bóle pleców. I na bóle głowy. Pyralgina. Numer 1 na silny ból.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Zabijecie Ojca Świętego?
Ostatni wspólny film Bogusława Lindy i Władysława Pasikowskiego. Zamach na papieża. Tylko w kinach.
Na zakończenie wielkich buntów lub zapobieganie tym mniejszym. Kiedy zaczyna się piękna historia albo kończy ta nieszczęśliwa. Wszystko, czego potrzebujemy, to odrobina serdeczności. Serenada. Podziel się serdecznością.
Zmęczone i spięte mięśnie wymagają odpowiedniego wsparcia. Dlatego polecam Body Magnesium. To skoncentrowana formuła o wysokiej zawartości magnezu, która dobrze się wchłania. Wspomaga odprężenie i pielęgnację spiętych obszarów ciała. Body Magnesium zastosowane na napięte miejsca pozwala odczuć odprężenie i ulgę oraz zredukować uczucie ciężkich nóg. Body Magnesium. Natychmiastowe ukojenie. Dostępne w aptekach.
Oto nowość. Magnezowa panda dla dzieci. Magne B6 Kids. To nie magia. To suplement diety z magnezem niezbędnym do wsparcia układu nerwowego i koncentracji. Wspieraj swoje dziecko w codziennych wyzwaniach.
A dzieciaki to lubią.
Rodzina tak się mną opiekuje, więc ja opiekuję się nimi. Pożyczam im mój sudokrem, bo jest nie tylko dla dzieci, ale dla każdego. Siostrzyczka stosuje go na otarcia, które psują vibe. Ten gagatek używa go, gdy się zrani. A wujaszek używa go na otarcia od roweru i biegania. Sudokrem pomaga całej rodzinie. No i jest świetny na odparzenia od pieluch. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Sudokrem dla każdego.
Czy wróci do mnie godność po ostatnim karaoke?
<laughs> Oj nie. Ale wróci kasa na konto po zakupie Grześki bonus paka.
Kup Grześki bonus pakę i odbierz zwrot kasy.
Uwielbiam mój kolor. Odziedziczyłam go po mojej pięknej babci. Do jednej roli musiałam go rozjaśnić, a kiedy chciałam do niego wrócić, zaufałam Oli. To proste i wygodne. Moc olejków i brak amoniaku. Kolor jest żywy i pełen blasku, a włosy bez widocznych uszkodzeń. Pokochaj swój kolor. Ufam Oli. Od Garnier. Naturalnie.
Sponsorem programu jest producent kremów przeciwzmarszczkowych z linii Soraya Collagen Expert z kolagenem i lipidami.
Sponsorem programu jest producent żywności specjalnego przeznaczenia medycznego Rekomet i właściciel marki Active Lab Pharma.